Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się kolonią mrówki złodziejki. Jak możecie zauważyć, w ich probówce nie ma już wody oraz wata jest brudna. A więc dzisiaj zmienimy tą probówkę, żeby zapewnić mrówkom odpowiednią wilgotność oraz żeby nie było tej brudnej waty, tylko nowa, czysta. Tą kolonię otrzymaliśmy od naszego widza. Jeśli nie widzieliście jeszcze tego filmu, no to zajrzyjcie na niego, link w opisie. I zaczynamy. Do zmiany probówki będziemy potrzebować waty, probówki z mrówkami, nowej probówki, kawałek wężyka oraz wody. Pierwszym krokiem jest nalanie do nowej probówki wody, tak jak to robiliśmy na początku przy zakładaniu tej kolonii. Czyli wlewamy wody tak 1/3 probówki. Pamiętajcie, że nie może być zbyt mało oraz zbyt dużo, bo jeśli będzie za mało, będziemy musieli częściej zmieniać, a jeśli za dużo, to mrówki, jeśli rozrosną się, ciężko nam będzie dawać im jedzenie, bo będą nam uciekać. Następnym krokiem jest zwinięcie waty w kulkę i wepchnięcie ją do probówki, tak aby zatkała i zrobiła granicę między wolną powierzchnią w probówce a wodą. Watę dopycham pęsetą do samego końca, tak aby było wszystko szczelnie i woda się nie przelewała. Po wykonaniu tej czynności sprawdzam, czy woda nie wylewa się z probówki. Jeśli nie, to znaczy, że wszystko jest w porządku i możemy przejść do następnej części. Następnie do probówki wkładam kawałek wężyka, który wcześniej uciąłem. Jest on wielkości delikatnie mniejszej od probówki. Wchodzi dość ciasno, dzięki czemu mrówki nie wydostaną się przez niego. Następnym krokiem jest wzięcie probówki z mrówkami. Upewnijmy się, że nie ma przy wacie żadnej mrówki. Wyciągamy watę zatykającą probówkę i dołączamy, wkładając wężyk do probówki.
Łącząc w ten sposób dwie probówki, dzięki czemu mrówki będą mogły przejść z jednej do drugiej, a my możemy mieć pewność, że nie wydostaną się podczas tego procesu. I takie oto połączone dwie probówki odkładamy na półkę do szuflady gdzieś, gdzie mrówki będą miały spokój. Jeśli będą miały tylko ochotę, przeniosą się do czystej części z wodą. I teraz zbliżenia na połączone dwie probówki. Tutaj jest pusta probówka z mrówkami. Tutaj wężyk, przez który przedostaną się do nowej probówki i nowa probówka z wodą. Jak możecie zauważyć, w probówce z wodą jest pęcherzyk. Powstał on, bo wata wciągnęła już troszkę wody i dlatego tam się znajduje. I tutaj możemy zobaczyć królową z mrówkami. Jeśli film się podobał, to zostaw po sobie jakiś ślad, napisz jakiś komentarz, co sądzisz o tym filmie, czy przydała Ci się taka instrukcja. Zasubskrybuj kanał, jeśli jesteś nowy i chcesz więcej mrówek, bo na pewno się pojawią jeszcze nie jeden odcinki z różnymi gatunkami mrówek na naszym kanale oraz z rzeczami związanymi z nimi. A stali widzowie proszeni są o zostawienie łapki w górę. Pomaga to w promowaniu filmu oraz daje nam wielką satysfakcję, jeśli ich jest dużo. Bardzo to cieszy i motywuje do dalszej pracy.